Andrzej Stękała i Klemens Murańka, no a pozostał nam już w pierwszej serii konkursu tylko jeden zawodnik, lider Pucharu Świata, zwycięzca z Wisły, Markus Eisenbichler. Dzisiaj w serii próbnej druga odległość 138,5 metra, wczoraj szósty w kwalifikacjach. Jest już zielone światło, jest sygnał od Stefana Horngachera. Markus Eisenbichler na progu. Bardzo dobra prędkość. Położył się Niemiec na nartach, walczy o odległość, złapał noszenie i to jest piękny skok. Choć tam problemy przy lądowaniu. Przez moment wydawało się, że będzie miał kłopoty, aby ustać ten skok, ale ostatecznie mocne nogi, ustał tą próbę. 146 metrów, zdecydowanie najdalej. To jest już tylko o 1,5 metra bliżej od rekordu tego obiektu. No a zatem Markus Eisenbichler potwierdza, że jest w znakomitej formie na początku sezonu. No, że z tym żółtym plastronem lidera tak łatwo się nie rozstanie. Piękny skok. No noty oczywiście trochę niższe, chociaż te 18,5 to i tak chyba trochę na wyrost, tak na 18 ja bym ocenił ten skok Niemca, ale widocznie ten żółty plastron powoduje, że pół punktu więcej przyznają sędziowie. 158,4.